Witajcie! Dziś porozmawiamy o preparatach typu carbo, potocznie zwanych dwutlenkiem węgla w płynie. Czy jednak mają coś wspólnego z dwutlenkiem węgla? Zobaczcie sami. A żeby w ogóle zacząć mówić o preparatach typu carbo, musimy wiedzieć, co jest składnikiem głównym takiego preparatu. A nie jest to dwutlenek węgla w płynie. Po prostu jest to niemożliwe. Dwutlenek węgla w płynie, żeby był w płynie, musi być pod bardzo wysokim ciśnieniem, w butlach wysokociśnieniowych. Ten preparat tak naprawdę z dwutlenkiem węgla nie ma zbyt wiele wspólnego. Głównym składnikiem tych preparatów jest aldehyd glutorowy. Bardzo silny odkażacz stosowany w medycynie, w chirurgii, w stomatologii. Aldehyd glutorowy wykorzystywany jest w medycynie do sterylizacji narzędzi i sprzętu. Ma też działanie konserwujące. Jest trujący i zabójczy dla bakterii, ich przetrwalników, wirusów i grzybów. Aldehyd glutorowy można kupić w sklepach chemicznych w wysokich stężeniach, w jednolitrowych szklanych butelkach. Ale uwaga, jeśli nie jesteś chemikiem, nie próbuj samemu tworzyć preparatów typu carbo. Jest to diabelnie niebezpieczne. Wysoko stężony aldehyd glutorowy jest bardzo niebezpieczną substancją. Powąchanie jego oparów prowadzi do paraliżu płuc. Opryskanie się takim preparatem wysoko stężonym powoduje do poważnych uszkodzeń tkanek i oczu. Na tyle poważnych, że jeśli chlapniesz se tym na oczy, już nigdy nic na nie nie zobaczysz. Zastanów się, czy warto zaoszczędzić parę złotych, bawiąc się w tworzenie samemu takiego preparatu. Bardzo, ale to bardzo to odradzam. Nie róbcie takich rzeczy. Kupujcie gotowe preparaty dostępne na rynku. Trochę Was tutaj nastraszyłem, no ale trzeba było o tym wspomnieć, bo głupio byłoby nie wspomnieć o preparacie, który potrafi być tak niebezpieczny. Ale spokojnie, preparaty akwarystyczne stosowane w akwarystyce, te wszystkie w sklepach, są bezpieczne i nie ma się czego bać. Nie zginie Wam żadna krewetka, żadna rybka, nic się nie wydarzy, jeśli nie przegniecie z dawkowaniem. Co chemicznie dzieje się w zbiornikach, których zaczyna brakować dwutlenku węgla? Wyobraźcie sobie zbiornik porządnie oświetlony z dużą ilością roślin, ale bez żadnego systemu podawania dwutlenku węgla. Co się tam chemicznie dzieje? Rośliny zużyły już cały dwutlenek węgla, który był w wodzie. Należy, by móc dalej egzystować, potrzebują związków węgla. Wtedy następuje zaburzenie równowagi między węglanami wapna. Kwaśny dwuwęglan wapna rozpada się, tworząc obojętny węglan wapna, który jest substancją bardzo słabo rozpuszczalną w wodzie.
Wygląda to w ten sposób, że powstaje taki nalot, jakby kamień, biały nalot na liściach. Jest to zjawisko zwane biologicznym odwapnieniem liści. Po prostu rośliny już nie mają skąd pobierać dwutlenku węgla, pobierają go z węglanów wapnia, uwalniając dwutlenek węgla. Jest to bardzo niebezpieczne zjawisko dla roślin w akwarium i praktycznie równa się końcowi ładnej aranżacji. Żeby to powstrzymać, wystarczy podawać dwutlenek węgla w jakiejkolwiek formie, czy to będzie butla wysokociśnieniowa, czy jakaś bimbrownia, jakkolwiek, albo preparatu właśnie dzisiaj omawiany, czyli preparaty carbo. Jaka jest zasadnicza różnica między preparatem typu carbo, potocznie zwanym dwutlenkiem w płynie, a prawdziwym dwutlenkiem węgla? Dwutlenek węgla oprócz tego, że odżywia nam rośliny, obniża nam również pH i twardość węglanową w akwarium, więc ma istotny wpływ na parametry wody. Aldehyd glutorowy tego już nie zrobi. Co prawda odżywia rośliny, ale nie wpływa na parametry wody w akwarium. Preparatów typu carbo używamy w dwóch przypadkach. Pierwszy z nich to odżywianie roślin. Do tego został stworzony ten preparat. Po prostu są to pochodne węgla, które zastępują nam dwutlenek węgla, stąd potoczna nazwa dwutlenek węgla w płynie. Bardzo mylna, bo ten preparat nie ma nic wspólnego z dwutlenkiem węgla w płynie, jak już wcześniej wspomniałem. Drugi przypadek to zwalczanie uciążliwych krasnorostów. Preparat przedawkowany 4-5-krotnie przez okres 5 do 7 dni dość skutecznie niszczy krasnorosty. Oczywiście pod warunkiem, że jest w stężeniu między 2,5 a 3%. Wyższe stężenia mogą być niebezpieczne dla życia w akwarium. Pamiętajcie, czym jest aldehyd glutorowy i do czego służy. Więc przedawkowanie niekoniecznie jest dobrym pomysłem preparatów, które są mocno stężone. Raczej trzymajcie się 2,5-3%, bo po prostu preparaty akwarystyczne występują w takich stężeniach. No niestety nie u wszystkich producentów. U niektórych możecie przedawkować nawet siedmiokrotnie i wielkie G z tego będzie. Są to preparaty dość rozcieńczone, aczkolwiek ja tutaj marek nie będę wymieniał. Myślę, że nie powinienem. Wielu z Was, bardziej doświadczonych akwarystów, potrafi podawać ten preparat punktowo, bezpośrednio na najbardziej porażone przez krasnorosty miejsca. Wymaga to odrobinę wiedzy, praktyki i doświadczenia, ale rezultaty potrafią być naprawdę niesamowite. Podaje się zazwyczaj strzykawką bardzo precyzyjnie.
Musicie wiedzieć, że dłuższe podawanie większych stężeń preparatów typu carbo może doprowadzić do osłabienia, a nawet wyginięcia flory bakteryjnej w waszym zbiorniku. Oczywiście tej pożytecznej, powodującej równowagę w akwarium i sprawiającej, że wasz filtr jest również filtrem biologicznym. Nie przesadzajmy z preparatami typu carbo. Zazwyczaj podawajmy tyle, ile przewidział producent, a wtedy nic złego się nie wydarzy. Jak odróżnić preparat typu carbo, ten taki wiecie, no niezbyt, od tego dobrego? Sprawa jest prosta przy walce na przykład z krasnorostami. Jeśli przedawkujecie preparat pięciokrotnie przez okres od 5 do 7 dni, a krasnorosty dalej się fajnie mają, to możecie być pewni, że stężenie aldehydu glutorowego w tym preparacie jest na pewno niższe niż 2%. Unikajcie po prostu już na drugi raz takiej firmy. Kupujcie preparaty znanych marek na internecie, na forach internetowych. Znajdziecie sporo opisów preparatów, które świetnie sobie radzą z krasnorostami. Nie dajcie się po prostu nabić w butelkę. Słyszałem o przypadku akwarysty, który próbował leczyć ryby tym preparatem. Wyczytał gdzieś, że ten preparat jest bakteriobójczy, wirusobójczy i tak dalej, stosowany do sterylizacji, więc postanowił wyleczyć w tym przypadku ospę rybią tym preparatem. No niestety stężenie, które zabiłoby kulorzęska, również zabije też rybę. No ten człowiek jakoś o tym chyba nie wiedział. No jak to się skończyło, <laughs> to łatwo się domyślić. Odradzam leczenie ryb preparatami typu carbo, pomimo tego, że są bakteriobójcze i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji zabijecie własne ryby. Nie warto. Chciałem Was też ostrzec przed przedawkowaniem preparatu carbo w celach zabijania krasnorostów, czyli tym przedawkowaniu najczęściej pięciokrotnym, w akwariach z narybkiem. Narybek bardzo źle może to znosić. Musicie być tutaj bardzo ostrożni, raczej zaniechajcie tępienia krasnorostów w akwariach, w których jest narybek. Czy warto używać preparatów typu carbo? Oczywiście, że tak. Jeśli nie macie żadnego systemu dwutlenku węgla w żadnej postaci, ani na butle wysokociśnieniowe, ani bimbrowni, ani tam innych, innych systemów, możecie używać śmiało tego rozwiązania. Nie jest szkodliwe, jeśli nie przedawkujecie tego preparatu, jeśli używacie go według wskazań producenta, nic a nic Wam się nie wydarzy. Mitem jest to, że ten preparat potrafi zabijać krewetki. No, mi się to nigdy nie zdarzyło, dla mnie to jakaś totalna bzdura, o ile oczywiście nie przedawkujemy go w znaczny sposób.